Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery jeden S Decimator. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na głównym kanale na live. PirateSwap. Możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem wowkayt trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, na którym e, będziemy sobie lecieć z naklejeczkami ze zbrojowni, skrzyneczka za dwa siedemdziesiąt trzy. Spróbujemy z tego zrobić kostkę. Dawno odcinka dedykowanego tym skrzynkom właśnie nie było. One się pojawiały jako metody w odcinkach i tak dalej, i tak dalej. Ale jedna konkretna skrzyneczka w calutkim odcinku, no to nie było tego zbytnio. Więc no dzisiaj po prostu się na tym skupimy. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jakim jest kod wowka, dającym wam dziesięć procent więcej przy wpłacie. dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania gratisowego skina właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc super sprawa. No i co? Klikamy sobie tutaj i otwieramy skrzyneczki. Zobaczymy. No najpierw zaczynamy mm, od standardowego openingu, czyli po prostu będziemy otwierać właśnie normalne skrzyneczki celem znalezienia jak najlepszych właśnie tutaj naklejek. Jeśli to nam się nie uda, a na to po prostu przeznaczymy połowę budżetu, pójdziemy skupić się właśnie na bitwach. O dobra, jest pierwsza fajniejsza naklejka. Dobra, kolejny raz jest fajna naklejka, super. Ale budżet już nam się kończy na otwieranie standardowe właśnie tej, tych skrzyneczek. Więc tutaj przedostatnie otwarcie, miejmy nadzieję, że kurczę fioletowe mogą tutaj te siąść. Te fioletowe są naprawdę spoko. No i co, mamy płomień jako jedyny taki dobry. No i co, ostatnie tutaj potrójne otwarcie i siada nam chyba nic ciekawego, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc dobra, teraz solóweczka. Elemental Craft na solóweczce. E, Nie trafiliśmy niestety zbyt wiele tych mocnych i wielka, wielka szkoda. No dobra, dajmy sobie tak. Mm, pierwszy, czekajcie, żeby tak... O dobra, dziewięć skrzyneczek. Trzyosobowa będzie pierwsza, druga będzie jeden na jeden albo też trzyosobowa. Zależy od tego, czy po prostu tą bitwę zwyciężymy. Jeśli zwyciężymy, to kolejna również będzie po prostu trójką. A jeśli przegramy, no to po prostu zwiększymy nasze szanse na zwycięstwo poprzez właśnie zmniejszenie liczby graczy w bitwie. No taki jest plan, taki jest plan. Jak to się dokładnie sprawdzi, no to zobaczymy. Dobra, siada nam płomień, więc dosyć okej, tylko no mamy jeszcze trochę do nadrobienia i siada niestety czerwona fala. Dawno jej nie widziałem i niestety nie jest u mnie widziana. R L Invader tutaj niestety trafia, no i teraz będzie ciężka sprawa, ciężka sprawa będzie to nadrobić. Więc raczej szykuje nam się jeszcze solóweczka w dzisiejszym odcinku. No kurde, jest problem. Jest naprawdę problem. E, tutaj z tymi... O kurde, ale grubo pojechał gościu. Bitwa za dwadzieścia pięć złotych niecałe. I takie rzeczy się tutaj wydarzyły. No mocno, mocno naprawdę. Jak na taką bitwę.
Poszło bardzo mocno, bardzo, bardzo mocno. Dobra, czekajcie, strzelimy sobie jeszcze na evencie. Tutaj zrobimy to w ten sposób, dzięki czemu uzyskamy e, możliwość otwarcia jeszcze jednej skrzyneczki i zrobimy teraz solówkę. Od tej solówki tak naprawdę zależy, czy odcinek się teraz kończy, czy jednak nie. Więc zobaczmy. Zobaczmy, co będzie dalej. Chwileczkę sobie zaczekam, no dosłownie chwilę na znalezienie przeciwnika. Jeśli się nie znajdzie, to klikamy dodaj bota i startujemy z tą bitwą. dziesięć skrzynek, moi drodzy, dwadzieścia naklejek. dwadzieścia naklejek do zgarnięcia. Co tutaj będzie, to się zobaczy. Jakie będą, bo też to jest tak naprawdę ważne, no nie? Można zwyciężyć, a jeśli same słabe naklejki polecą, no to nie jest to zbyt dobre zwycięstwo. Jednak trzeba liczyć, żeby tutaj trochę tych dobrych skinów się nam pojawiło. Ej, nie, czekajcie, mamy jeszcze... Właśnie, w ekwipunku mam jeszcze ile tych naklejek? trzy cztery naklejki, tak? Czy więcej może? Kurczę, teraz już sam nie pamiętam. Zapomniałem o tym, czyli mamy jeszcze jakiś delikatny budżet, no ale tutaj zwycięstwo no musi się pojawić. Nie, no jest ten ogień, który niestety zabiera nam prowadzenie. No a teraz trafiamy coś jeszcze mocniejszego. Może być ta tęczowa flaga. Czy tęczowa flaga się pojawi? No kurczę, nie pojawia się. Tarapaty trwają, dwie ostatnie skrzynie. Dwie ostatnie skrzyneczki. Czy to będzie troszeczkę lepsze? No nie, niestety nie. I teraz ostatnia szansa, ostatnia nadzieja. Mamy płomień. Czy to wystarczy, żeby objąć prowadzenie? Minimalnie, ale przybrakło niestety do prowadzenia. No nie poszło nam najlepiej, ale mamy jeszcze te trzy skiny. Musimy to dobrze wykorzystać. osiemnaście złotych i to już nie będzie ta skrzyneczka. Nie. Słuchajcie, trzeba zmienić plany, więc planem naszym kolejnym będzie wykorzystanie skrzyneczki płytowej. Oczywiście, czekajcie, dwie sztuki nawet nam wejdą. Trzy osoby. No i odradzamy się. Odradzamy się w tym odcinku jak Feniks z popiołów. Wstajemy i walczymy dalej, więc tak. Szybko bym prosił tutaj o wypełnienie bitwy drogich graczy C S G O Skinsa. Jeśli drodzy gracze nie chcą, no to ja sobie po prostu naciskam do... O dobra, jest pierwszy, więc czekam jeszcze dosłownie jedną chwileczkę. No i uciekł, dobra, dodam bota. O, dobra, wrócił. Wrócił, więc tak, jeden bocik, jeden przeciwnik i ja. Czy jest dobra płyta na starcie? Niestety to jest najmocniejsza płyta, już to widzimy, kurczę, coś naklikałem. Dobra, wróciliśmy, dawaj, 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 dawaj. Nie ma zwycięstwa, nie ma zwycięstwa, moi drodzy. Zostaliśmy pokonani. Dzisiejszy odcinek miał być grubym odcinkiem, więc słuchajcie, wjeżdżamy tutaj, poproszę, to bym bardzo prosił, plus to bym bardzo prosił i wjeżdżamy konkretnie, moi drodzy. Wjeżdżamy konkretnie, mamy sto dwadzieścia sześć złotych na mega mocne bitwy. Teraz się, słuchajcie, wszystko zmienia. Plan B odcinkowy, czyli już rezygnujemy z tamtej skrzyneczki i wbijamy w to, co, słuchajcie, jest dla nas najpewniejsze. Czyli czekajcie, strzelimy sobie saluny, to, to. Mm. To będzie fajna opcja dosyć na zrobienie tej bitwy i czekajcie, damy sobie, tutaj mamy sto dziewięć. Eee, Duck case to będzie sto trzydzieści, czyli byśmy zrobili to tak i tak. Mamy sto dwadzieścia jeden złotych.
No i to by było to. To by było to. I teraz tak, czteroosobowa taka batla. Jak nie zwyciężę, to już trudno, trzeba będzie się poddać, ale próbowałem, słuchajcie, i próbuję nadal wyjść tutaj z głową. Z głową? Nie no, to się jakoś inaczej mówiło. Jest pierwszy przeciwnik, Drakanos. cztery siedemdziesiąt dziewięć tam jeszcze zostaje, pięć szybkich skrzynek. Ja długo czekać nie będę, bo czasu nie mamy, my chcemy tutaj widzieć konkretne wyniki. Czy dobrze zrobiłem, wybierając właśnie taką batelkę. Zaczynamy od kołaczka, potem nowa skrzyneczka Saloon i potem trzy razy Duck Case, więc wystartujmy to i zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Trzymajmy kciuki, trzymajmy kciuki, żeby to wyszło, więc pierwszy kałaszek, ej, nie będzie źle, nie będzie chyba źle. Minimal wear, ja pi-, jeszcze akwamaryna mu siadła, akwamaryna mu siadła i są kłopoty, ale jest, słuchajcie, kolony, który pomaga nam troszeczkę nadrobić, więc dobre duck case'y i wygrywamy to. Dobre duck case'y, dobre duck case'y, dobre duck case'y. Dawaj duck case, dwa dobre skiny do zwycięstwa, jest Phobos i jest dosyć dobrym skinem, ale to jest za słaby skin, żeby odnieść zwycięstwo i teraz zaskoczymy wszystkich i trafimy takiego skina, nie, że odniesiemy zwycięstwo. Bardzo mocna bitwa, bardzo mocna bitwa, ale kurczę, nie jest zwycięska. To jest właśnie w tym wszystkim najgorsze, to nie jest zwycięska bitwa. Oj, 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 widzowie, ja naprawdę próbowałem, naprawdę próbowałem, a mi coś nie chce wyjść, kurczę. Nie chce mi coś wyjść w tym odcinku, więc czokolejcik jeszcze szybki tutaj się pojawi. No zostało nam na to czekoladkę, więc czekoladkę e, sobie tutaj jak najbardziej strzelimy. No i co, ostatni gracz wbije. No i co, jak już czekoladka się nie uda, no to jesteśmy pozamiatani niestety. No i niestety, widzowie, nie tym razem chyba nie udaje się nam. Co, trzeba działać będzie, z, no tak jak mówiłem, kurczę, z mocniejszymi odcinkami, ale zapomniałem o tym. Ja myślę o budżecie jakiegoś tysiąca złotych czy coś takiego i naprawić wszystkie zepsute odcinki, które były. Więc taki raczej będzie plan na kolejny odcinek, jak nie zapomnę. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.